W ten weekend w Pieszycach mamy wystawę kanarków i ptaków egzotycznych, na którą zapraszamy, jeszcze w tej chwili trwa, jak najbardziej. Można tutaj zobaczyć ptaki naszej awifauny europejskiej, jak gile, dzwońce i szczygły. Natomiast mamy też Australię, gdzie są amadyny wspaniałe, amadyny zebrowate oraz kanarki w różnych rasach.
Postawiliśmy na wystawę ptaków egzotycznych, ponieważ wiemy, że dużo mieszkańców interesuje się takim właśnie tematem. Jest to już druga wystawa, poprzednia odbyła się w ubiegłym roku. Chcemy kontynuować tą wystawę. Mamy miłośników kanarków, ptaków egzotycznych w gminie Pieszyce i właśnie dlatego też takie działanie.
W związku z wystawą jest przewidziany konkurs dla hodowców oraz dla dzieci. Dla dzieci odbył się konkurs rysunkowy, natomiast dla hodowców w dniu wczorajszym odbyła się ocena ptaków. Przyjechał ekspert, który oceniał ptaki w zależności od kształtu, koloru, gatunku. Ptaki walczyły o nagrody w kategoriach awifauny europejskiej, egzotyki oraz kanarki. A kanarki jeszcze można powiedzieć, że występowały w kilku rasach, kolory, kształty. Śpiewu akurat w tym roku nie ma u nas, nie mamy hodowców, którzy hodują kanarki śpiewające. Mamy tylko dwóch, więc ciężko było dla dwóch osób ściągnąć eksperta.
Konkurs malowania ptaków wypadł bardzo pozytywnie. Napłynęło ponad 30 prac, bardzo różnych prac, to też trzeba zauważyć, ale to nas cieszy, bo widać, że pieszyczanie też pracują samodzielnie, szukają swoich pomysłów, przelewają swoje pomysły na papier, mają tę odwagę. A to jest bardzo istotne, żeby też starać się pokazywać świat tak, jak się go rozumie, jak się go widzi. I młodzi pieszyczanie tą odwagę mają. Miałem tą przyjemność wręczać nagrody tutaj razem z prezesami Polskiego Związku Hodowców Kanarków i Ptaków Egzotycznych. I widać, że docenienie dziecka jest bardzo ważne. I staraliśmy się właśnie docenić każdą pracę, nie wyłaniać tych najładniejszych, najfajniejszych, które są w jakiś sposób szczególne, ale docenić każdą pracę dziecka, bo tak naprawdę właśnie to jest bardzo istotne, żeby dziecko miało poparcie i wiedziało, że to, co robi, jeżeli angażuje się, robi coś więcej, jest bardzo potrzebne.
Mamy ciekawe okazy ptaków, mamy gile, które naprawdę zaskoczyły sędziego, były bardzo dobre, mamy mutację dzwońca europejskiego, szczygły syberyjskie oraz kanarki biało-czarne, które nie są kanarkami kolorowymi i bardzo chętnie kupowanymi, natomiast są to rzadkie ptaki, które bardzo mało hodowców hoduje w Polsce. Ptaki są w różnej trudności, w zależności od rasy. Ciężko powiedzieć, czy trudno hodować. Jeżeli hodujemy jednego, nie próbujemy tego rozmnażać, to tak, nie jest jakiś to większy problem. Natomiast jeżeli chce się rozmnożyć i Wystawiać ptaki, no to tutaj troszeczkę trzeba się zagłębić w genetykę. Umila życie tak naprawdę. Kiedyś tak nie było telewizji kolorowej, były kolorowe ptaki. Zawsze to jest coś innego. Natura w domu, bez różnicy czy to jest ptak, inne zwierzę, zawsze dobrze wpływa na rodzinę. Zawsze hodowcy mają jakąś nadwyżkę hodowlaną, którą odsprzedają ze względu na to, że ptaki ogólnie wystawiamy jednoroczne, więc ptaków musimy dużo uchować, żeby można było zrobić z tego kolekcję. Kolekcja składa się z 4 identycznych ptaków, jest to naprawdę ciężkie, oraz ptaków pojedynczych. Nie możemy zostawiać pełnej hodowli jednak w domach, bo w ciągu 2-3 lat byśmy nie mieli sami gdzie mieszkać.
Ostatni czas to taki czas bardzo intensywnej pracy dla nas w Centrum Kultury w Pieszycach. Docierają do nas sygnały, bardzo pozytywne sygnały, za które też bardzo dziękujemy, że centrum żyje, że dzieje się tutaj wiele ciekawych rzeczy, że mieszkańcy znajdują tą swoją ofertę i zadania skierowane do nich, co nas niezwykle cieszy. Także dziękujemy, bo to jest dla nas taki motor napędowy na dalsze działania i właśnie tak chcemy działać, tak żeby mieszkańcy mogli odnaleźć tutaj przestrzeń dla siebie, cząstkę dla siebie, żeby mogli uczestniczyć w wydarzeniach, które jako Miejska Biblioteka Publiczna, Centrum Kultury im proponujemy. Stąd właśnie zaangażowanie w różne akcje ogólnopolskie, chociażby czy Narodowe Czytanie, czy taka akcja jak Porozmawiajmy proszę o, i my rozmawialiśmy u nas o patriotyzmie. To było wydarzenie połączone też z obchodami Święta Niepodległości. Tutaj klasy 4-6 ze szkół podstawowych w Pieszycach, ze szkoły podstawowej nr 1, z niepublicznej szkoły podstawowej młodzież uczestniczyła w tym spotkaniu, rozmawiała, jak rozumie patriotyzm, czym jest patriotyzm dla nich. I to jest dla nas ważne, żeby właśnie młody odbiorca miał tutaj miejsce na swoje zainteresowania, na swoją taką przestrzeń. Chcemy znajdować tą ofertę, którą będziemy mogli przyciągnąć młodych mieszkańców i to bardzo różną ofertę, stąd właśnie sekcje artystyczne też bardzo różne, bo udało nam się uruchomić te sekcje, które do tej pory działały, ale też i nowe, chociażby jak Breakdance i Breakdance Kids, który cieszy się dużą popularnością, ma coraz więcej, sekcja ma coraz więcej uczestników, dzieci też porównują swoje umiejętności z innymi grupami. Właśnie w piątek mieli taką okazję na przykład z grupą z Piławy Górnej, więc też jest to integracja środowiska, jest to poznawanie tego, jak funkcjonują inni i też przez to uczą się nowych rzeczy i właśnie chcemy, żeby mieli czym się, żeby pieszyczanie mieli czym się chwalić, żeby mogli tutaj zapraszać też swoich rówieśników z innych miast, żeby pokazywać im to, co jest fajne. Zmieniliśmy trochę podejście też do sekcji wokalnej. Do tej pory grupy działające były dość liczne. Udało nam się zmniejszyć te grupy przez większą ilość godzin, ale za to właśnie jest więcej czasu poświęcane na pracę indywidualną z pojedynczym uczestnikiem takiej sekcji. No i mamy nadzieję, że to też przyniesie lepsze efekty.